Dzień dobry, AdiVenture numer 5. Dzisiaj będzie o planie B, czyli o tym, co zrobię, lądując 4 kwietnia w indyjskim Bangalore. Mianowicie, nie lubię być turystą. Turystyka kojarzy mi się najczęściej nie do końca fajnie, bowiem turyści przewożeni są z lotniska autobusami do hotelu, który jest niczym innym jak turystycznym getto. I turyści sobie tam siedzą, popijają te drinki z palemką, wszystko fajnie, jedzą sobie to jedzenie serwowane przez hotel, które nijak się ma do jedzenia, do smaków ulicy, no i od czasu do czasu wyjeżdżają na słono opłacane wycieczki. Kto co lubi? Ja na przykład tak nie lubię i dlatego sprawdziłem kilka opcji, gdzie by tu się zatrzymać, żeby nie było za drogo, no i żeby była oczywiście wymiana kulturowa. No i stwierdziłem, że warto zainteresować się takim internetowym bytem jak couchsurfing. O co chodzi w couchsurfingu? Jeżeli na przykład mieszkasz sobie na Podhalu, masz kanapę, której nie używasz za często, na której nie siadasz, możesz napisać, że jestem Rysiu z Podhala, albo z Wałbrzycha, albo z Sopotu, obojętnie, i jestem w stanie użyczyć swojej kanapy dla ludzi, którzy będą przejazdem w moim mieście. Oczywiście ludzie do ciebie mogą wpaść, ty im pokażesz trochę miasta, wymiana kulturowa się odbędzie, piękna sprawa, a ty również możesz korzystać z wolnych kanap na całym świecie. Świetna sprawa, z tym, że jakoś przebywanie 2-3 dni w domu u gospodarza stawia mnie w sytuacji człowieka, który tam tylko wdepnął na chwilę, a ja chcę trochę bardziej jakościowo, wyższych jakościowo spotkań, a na to oczywiście trzeba czasu i dlatego stwierdziłem, że strona Workaway będzie całkiem niezłym rozwiązaniem. O co chodzi w Workawayu? Workaway jest stroną dla gospodarzy i wolontariuszy. Jeżeli na przykład jesteś właścicielem cyrku w Rumunii, albo jesteś właścicielem browaru i hostelu w Chile, albo hodujesz psy husky w Skandynawii i potrzebujesz pomocy, piszesz na stronie Workaway, że jesteś gospodarzem, że przyjmiesz kogoś, kto będzie pracować 5 godzin dziennie przez 5 dni w tygodniu i w zamian za to dostaje jedzenie i spanie. Piękna sprawa. Jest ponad 20 albo 30 tysięcy gospodarzy dookoła całego świata i zarejestrowałem się tam w środę. W czwartek napisałem do kilku ludzi z Bangalore i następnego dnia dostałem od jednej pani informację, że chętnie mnie przekima od 4 Kwietnia do 16 kwietnia. Zakres moich obowiązków to robienie jedzenia i nawadnianie jej ogrodu, bowiem pani ta ma ogród bardzo suchy. Czy będę w stanie? Mam nadzieję, że będę. Wiadomo, że trzeba też mieć jakiś plan B, jeżeli jest się daleko i możesz potrzebować pomocy. Więc napisałem jeszcze do wszystkich, których znalazłem z Bangalore, właśnie na stronie Workaway. Znalazłem 15 osób, 15 gospodarzy. Na chwilę obecną odpisało 5. I na przykład jeden z tych gospodarzy prowadzi ekofarmę bez żadnych brzydkich nawozów. Druga opcja to sierociniec, trzecie hostel i pomoc przy turystach i ostatnie to projekty, to gospodarz, który zajmuje się projektami artystycznymi i prowadzi przy okazji kafejkę. Jest tylko jeden mały problem z tym workawayem, bowiem wydaje mi się to zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Wiecie, możecie wbijać na całym świecie do ludzi i oni dają wam za darmo jedzenie, spanie w zamian za te godziny pracy. No zobaczymy. Równie dobrze może być tak, że zajadę sobie na ekofarmę, a oni mi wytną nerkę. No, nie wiem, zobaczymy. Albo uczynią mnie na przykład sługusem w haremie, ale bym się bronił. <laughs> Ostatnią rzeczą, o której chcę wam dzisiaj powiedzieć, to White Mac. Co kryje się pod tą tajemniczą nazwą? Otóż White Mac to nazwa bengalorskiego zespołu rockowego, do którego napisałem, że jestem wysłannikiem Polskiego Radia Oxford i mam ochotę spenetrować bangalorską scenę muzyczną. Czy pomożecie? Następnego dnia otrzymałem wiadomość zwrotną, tak zwany feedback, że oczywiście, że pomogą, zapraszają, zróbmy to. Więc jestem na etapie układania pytań do zespołu White Mac. No i zobaczymy, co to wyjdzie. Wiem ze swojego doświadczenia, że współpraca z muzykami, z zespołami jest świetna, bowiem kiedyś miałem klub muzyczny Złote Myśli i uważam współpracę z muzykami za najmniej stresującą. Także to na razie tyle o planie B, C i D. Zobaczymy, jak wyjdzie. Bądźcie pewni, że zdam relację. Dziękuję za uwagę. Wasz korespondent Polskiego Radia Oxford. Yeah!